Zaczynamy my jako Zarząd Dróg Wojewódzkich od jutra przebudowywać dalszy etap drogi wojewódzkiej 414. Tym razem zaczynamy od Przysieczy, idziemy do Pruszkowa, a następnie w kierunku na Zimnicę. Projekt, który realizujemy, jest wyceniony przez wykonawcę na 17 milionów złotych, współfinansowany ze środków europejskich. Tak jak powiedziałem, zaczynamy jutro od wycinki drzew na odcinku od autostrady w kierunku Pruszkowa. Będziemy utrzymywać w tym okresie ruch wahadłowy, ponieważ w tym samym czasie od drugiej strony, jadąc do Opola, gmina Pruszków realizuje inwestycje również na naszej drodze, polegające na budowie i przebudowie drogi wojewódzkiej, budowie ścieżki pieszo-rowerowej i w związku z tym, że będzie to zakres ingerujący w podbudowę drogi, a tam jest w dość dużym nasypie, droga ta będzie zamknięta. Ona jest zamknięta już dzisiaj ze względu na awarię sieci wysokiego napięcia, tą 400 kV, która pękła. Chcemy to utrzymać zamknięcie i jutro przystąpić do odbioru oznakowania i wprowadzić już pełną organizację ruchu przez firmę Transcom, która realizuje to zadanie. I dlatego też odcinek od Opola do Pruszkowa będzie wyłączony od Złotnik do Pomologii z ruchu. Dlatego też nasze prace będą prowadzone na wahadłach. I to zamknięcie, które będzie wprowadzone, będzie zrobione do 15 maja, najpóźniej. 15 maja przywrócimy ruch na ciągu 414 i wtedy firma Drogbud przystąpi do przebudowy etapami tego skrzyżowania i będziemy sukcesywnie zamykać z ruchu drogę 429 na odcinku Pruszków-Zimnice i na odcinku Pruszków-Komprachcice. Objazd będzie wiózł naszą drogą wojewódzką 429 i będzie wchodził tutaj w Pruszkowie, w tym miejscu, gdzie stoimy na rondzie, czyli od Opola przez Komprachcice do Pruszkowa. Prace na 429 będziemy starać się prowadzić również w miarę możliwości pogodowych od jutra. Natomiast będą to prace związane głównie z częścią, z mediami, tak? Czyli kanalizacja deszczowa, tak żeby jak najmniej utrudnień związanych z zamknięciem 429, które chcemy wprowadzić od wakacji, było na drodze 429. My jesteśmy już po spotkaniach tutaj z właścicielami i hotelu, i tych centrów, które tutaj są, Mrówka, to Centro. Rozmawialiśmy z nimi, informowaliśmy ich o tym, kiedy i jak chcemy to zamknąć. Przyjęliśmy też ich sugestie co do poprowadzenia ruchu do tych sklepów. Także chcemy po prostu tą drogę 429 jak najszybciej i jak z najmniejszymi utrudnieniami zrobić. Dlatego też częściowo będą to prace na wahadłach, natomiast w momencie, kiedy już będziemy przygotowani do tego, żeby układać warstwy konstrukcyjne, będzie to w okolicach Lipca. Będziemy sukcesywnie zamykać te wloty, tak żeby położyć warstwy ścieralne i ten ruch przywrócić. Pracę mamy zakończyć w kwietniu 2023 roku, natomiast no zobaczymy, no mobilizacja firmy jest bardzo duża, no deklaracje są takie, żeby firma chciała to przyspieszyć, dlatego też no, zgodziliśmy się tutaj wspólnie właśnie z gminą i mieszkańcami na te częściowe zamknięcia tych bocznych wlotów. Wykonawcą naszych prac jest firma Drogbud z Częstochowy.